Siemanko, Formuła 7 z tej strony i dzisiaj chcemy pokazać Wam, jak ustawić kierownicę do simracingu, niezależnie czy macie Thrustmastera, Fanateca czy Logitecha. Tutaj mamy profiler pierwszy i to jest profiler Thrustmastera, czyli kierownicy, której używałem dosyć długo. Oczywiście pierwszy suwak, czyli Overall Strength, dotyczy całkowitej siły force feedbacka. Polecałbym jej nie mieć na 100% z racji tego, że silniki w Thrustmasterach lubią się przegrzewać przy dłuższych wyścigach, no nawet takich dłuższych niż 20 minut, więc akurat tutaj zalecałbym mieć siłę pomiędzy 70 a 80%, tutaj akurat jest 75%. I teraz po kolei. Siła force feedbacku constant zawsze na 100%, periodic może być na 100, może być na 0, tutaj jest troszkę to w zależności od waszych preferencji. Spring i damper zawsze pamiętajcie, żeby był na 0, wtedy jakby gra dyktuje najlepsze odczucia force feedbacku. I ostatni pasek, czyli Auto Center Settings, zawsze by the game, nie by the wheel, żeby ta sprężyna centrująca nie wynikała z jakichś wymyślonych sobie sił, tylko z tego, jak zachowuje się samochód. Jeśli chodzi o Logitecha, no to tutaj sprężyna centrująca powinna być na 0. To jest siła sprężyny centrującej na 10, ale jak widzicie, nie jest zaznaczona, więc jakby nie ma to żadnego znaczenia. Zakres działania, czyli kąt skrętu kierownicy, też w zależności od tego, jak ustawimy to w grze, jakby w profilerze zawsze ona powinna być na defaultowym ustawieniu, czyli 900 stopni. Oczywiście, jeśli gra nadpisuje na przykład takie ustawienie 420, 380, no to jakby to w tym profilerze zostaje, więc akurat tym się nie musicie martwić. No zresztą dobrze wiecie, na jakim kącie skrętu wam się jeździ najlepiej. No i czułość na 50, czyli żeby ona była po prostu liniowa, żeby nie robiła się taka SK, wiecie, o co chodzi, jakby żeby ta gamma wynosiła 1,0, czyli jakby no po prostu było to liniowe działanie kierownicy.
A więc jak wygląda to w kierownicy Fanateca? Wchodzimy w profiler w tym miejscu. Mamy 5 różnych ustawień: S1, S2, S3, S4 i S5. Warto zapamiętać sobie tutaj dane gry, czyli mieć pod jedynką iracing, pod dwójką Assetto Corsa i tak dalej, żeby po prostu tych setów sobie nie pomieszać. I teraz tak, po kolei. Sensitivity powinno być automatic, czyli taki, jaki kąt skrętu ma dany samochód, taki wtedy się wczytuje na kierownicy.
Force feedback, siła według preferencji, 100% domyślnie, można zawsze sobie z tego poziomu zjechać. Shock Vibrations 100, ABS off lub 100, w zależności od tego, jakie chcecie mieć odczucia samochodu. Drifting Mode minus 5. Tutaj zalecałbym Wam raczej używanie wartości około minus 1, minus 2. Optymalnie byłoby to mieć na 0 lub no w sensie to się nazywa off, no ale z doświadczenia wiem, że raczej ciężko wtedy się samochody prowadzą. Minus 2 uważam, że jest fajnie. Force 100. Tutaj też, jeśli czujecie, że w zakręcie bardzo mocno musicie skręcać tą kierownicę, a force feedback jakby nie jest Wam aż tak mocny, bo nie daje Wam tak dużo, tylko nie daje Wam dużo informacji, tylko po prostu skręcacie mocno kierownicą i to Wam przeszkadza. Zjedźcie sobie wtedy spokojnie z tej siły na 90 bądź na 80, też powinno być wszystko ok. Spring 100, damper także 100. To jest o tyle ważne, że tutaj dzięki tym ustawieniom gra po prostu wie, że oddaje w 100% to, co może. Tego się nie bać. FEI 100. Jeśli czujecie bardzo duże wibracje, na przykład przy hamowaniu, zjedźcie sobie z tego ustawienia 70, 60 i wtedy zobaczcie, czy jest lepiej. No i to wszystko. Jeśli chcecie ogólnie wytłumaczenia po kolei wszystkich tych symboli, co one robią, co one znaczą, dajcie znać w komentarzu, a na pewno zrobimy taki osobny film pod Fanateca, który tłumaczy wszystkie te skróty trzyliterowe.
No dobra, słuchajcie, musimy sobie powiedzieć przede wszystkim, co to jest clipping. Clipping występuje wtedy, kiedy mamy ustawiony za mocny force feedback w naszej kierownicy. Ja teraz mam ustawiony najmocniejszy możliwy dla mojej kierownicy. Jak sobie spojrzycie w prawy górny róg, tam jest taki paseczek z literką F. On pokazuje siłę mojego force feedbacku. I widzicie, że w zakrętach on się świeci na pomarańczowo, czyli kierownica daje swoją maksymalną możliwą siłę. Oznacza to, że w momencie, kiedy ja wjeżdżam w zakręt i wystąpi jakaś nadsterowność, podsterowność, najadę na tarkę czy coś takiego, no to kierownica nie jest w stanie mi tego przekazać, bo ona i tak już daje swoją maksymalną siłę, więc nie ma żadnego zapasu, żeby przekazać mi żadną dodatkową informację. Ten force feedback jest taki, że po prostu jakby tam była sprężyna centrująca, żadnych detali tam nie ma. Dlatego trzeba szczególnie w tańszych kierownicach uważać, żeby właśnie nie przesadzić z tą siłą, no bo wiadomo, w takim Fanatecu jest zapas siły na tyle duży, że raczej nie ma takiego problemu, ale jak macie na przykład Logitecha, to właśnie trzeba bardzo mocno uważać, żeby za dużej tej siły nie dać. Ja teraz dam wartość automatycznie wyznaczoną przez grę, na 8,5 sobie ustawimy siłę force feedbacku i zobaczycie za chwilkę, że będzie zupełnie inaczej ten pasek się zachowywał. Ten force feedback jest teraz dużo słabszy, on mi nie stawia aż takich oporów, ale to w niczym nie przeszkadza, bo ja teraz czuję, co się dzieje z samochodem.
Czasem mocniej wcale nie znaczy lepiej. Widzicie, że teraz ten pasek w ogóle się nie zbliża do maksimum, ale on sobie fajnie skacze z każdym jakimś zachowaniem samochodu, z każdym wystąpieniem nadsterowności i podsterowności. Dlatego zwracajcie uwagę szczególnie w tańszych kierownicach, żeby właśnie z tym force feedbackiem.
I teraz tak, przechodząc już do ustawień w rFactorze, jak to powinno mniej więcej wyglądać, no to już Wam pokazuję. Od samego początku. Steering rate powinien być na 20% ustawiony, z tego względu, że to jest tak jak powinno być, no co Wam tu dużo tłumaczyć. Speed sensitivity 0, z racji tego, że tutaj jeśli damy jakiś procent, no to wtedy im będziemy szybciej jechać, tym kierownica będzie mocniej lub słabiej skręcać. Force feedback type to musi być ta kierownica, no chyba że jedziecie na padzie, no to możecie już wyłączyć ten film. Ale oczywiście tu zawsze musi być kierownica. Smoothing w zależności od tego, jak Wam mocno kierownica bije podczas na przykład pełnej kontry. Tutaj zalecam używanie jak najniższych wartości. Ogólnie 0 byłoby optymalne. Tylko że na przykład w takim BMW M2 w rFactorze ja mam taki problem, że przy jakiejś mocniejszej kontrze kierownica mi po prostu szarpie, więc tutaj ten smoothing daje nam tej większej płynności, ta kierownica tak nie szarpie. Mam ją teraz ustawioną na 4 i tak wydaje mi się, że na Fanatecu byłoby odpowiednio. FFB Multi, czyli jakby siła całego force feedbacku, w zależności od waszych preferencji defaultowo jest 1.0. Steering wheel range, czyli kąt skrętu kierownicy. Jeśli Wam odpowiada stokowy, czyli taki jak jest jakby przypisany do danego samochodu, no to musicie mieć tutaj tą fajeczkę zaznaczoną, nie? Jeśli Wam nie pasuje, odznaczacie i dajecie tyle, ile Wam pasuje. Mnie osobiście w rFactorze pasuje kąt 380 stopni. Jest dla mnie najbardziej pożądany. Najlepiej się czuję z tym kątem jeżdżąc. Oczywiście kwestia jest też tego, jak ustawicie potem steering lock, bo możecie go ustawić na wartość 19, tak jak jest teraz, i przy tym kącie skrętu ten samochód będzie skręcał mocno, ale jeśli będziecie tutaj mieć 380 i tutaj też damy 380, to tak naprawdę ten samochód już nie będzie tak dobrze skręcał jak przy tym ustawieniu. Myślę, że wykres Wam powinien to wszystko wytłumaczyć. Jak wygląda przełożenie steering locka do tego, jak mocno skręcamy koła. I tak, niebieskie punkty, niebieska kreska oznacza kąt skrętu 400 stopni, szara 450, a pomarańczowa 540. Teraz w zależności od tego, jaki mamy steering lock, tak mocno będziemy skręcać koła. No i to, co chciałem Wam powiedzieć, czyli przy kącie skrętu 400 stopni i steering locku ustawionego na 13 będziemy mieć praktycznie takie same przełożenie, jakbyśmy mieli kąt skrętu 450, a steering lock na 15 I kąt skrętu 540 stopni, a steering lock ustawiony na 19. Proste. I ostatnia opcja, czyli force feedback minimum torque, czyli jakaś tam minimalna siła, która zawsze powinna na Was oddziaływać. Ja mam akurat na 0,0, uważam, że to jest dobre ustawienie. Jeśli kierownica by Wam się zbyt mocno luzowała na prostych, polecam dać 0,5%, procent i spróbować.
W RaceRoomie sprawa jest bardzo prosta. Wchodzicie sobie w ustawienia, w Control Settings i w Controller Profiles i klikacie Detect Controllers i gra tak naprawdę sama już Wam wykryje wszystko, co trzeba. Wiadomo, musicie sobie przypisać według własnych upodobań ustawienia przycisków, ale tutaj ustawienia force feedbacku są naprawdę bardzo dobrze zrobione. Czasem możecie mieć włączony damping, force feedback damper, tak więc tutaj sobie go dajcie na 0, upewnijcie się, że te dwie rzeczy są zawsze na 0. Tak samo smoothing i dopasowujecie sobie tylko force feedback intensity, żeby właśnie nie było clippingu, tak jak wcześniej mówiłem, i tyle tak naprawdę, jesteście gotowi do jazdy. Musicie jeszcze tylko oczywiście dostosować sobie wasz zakres skrętu, ale to robicie już będąc w grze na torze, wchodzicie w Car Setup i w tym momencie macie tutaj w prawym górnym rogu Steering Angle i Steering Lock. Steering Lock oczywiście decyduje, jak mocno koła samochodu skręcają w porównaniu do skrętu kierownicy, tak? Czyli jeśli mamy kierownicę skręconą o 90 stopni i steering lock damy większy, to koła samochodu wtedy skręcone będą bardziej. W RaceRoomie raczej jest zakres od 400 do 540 stopni, przy steering locku około 18. To jest kwestia już bardzo mocno preferencji kierowcy, także tutaj się nie da konkretnej wartości podać. Co do F1 2019, wchodzicie sobie w sterowanie, wibracje i force feedback. Zjeżdżacie sobie na własny schemat sterowania, edytuj, przechodzicie do wibracji i force feedback. No i oczywiście musi być to włączone. Siłę wibracji i force feedbacku dostosujecie do własnej kierownicy, do własnych upodobań. Ja mam na stówkę, jest ok. Efekty na torze zostawcie sobie na 10, to jest dosyć mało, jak dacie na 20, też nic złego się nie stanie. Efekty spowalniaczy poza trasą, no ja nie widzę potrzeby, żeby tutaj było coś jakoś mocno przesadzone. Te rzeczy są niepotrzebne. Tłumik drgań koła raczej na zero, jakby za bardzo wam szarpała kierownica na tarkach i tak dalej, szczególnie te tańsze kierownice mają tendencję do takich rzeczy, to możecie sobie tutaj delikatnie to zwiększyć. I zwiększenie podsterowności zostawiamy włączone.
Assetto Corsa Competizione, kolejny tytuł, w którym te ustawienia force feedbacku nie są zbyt skomplikowane. I tak po kolei dla wszystkich kierownic, czyli Thrustmaster, Logitech i Fanatec, uważam, że gain force feedbacku powinien być w okolicach 100%. Oczywiście W zależności od Waszych preferencji 90, 95, 100. Minimum force zostawiłbym na 0 dla kierownic Fanateca, natomiast dla kierownic Logitecha czy też Thrustmastera tutaj polecam mieć te procenty chociaż z 5 ustawione, żeby ten dead zone na środku kierownicy się nie robił. Dynamic Damping 100%. Przy kierownicach Thrustmastera i Logitecha lepiej zejść z tego dampingu delikatnie, żeby po prostu ten force feedback nie był taki wypłaszczony. Jeśli damy za wysoki damping, to po prostu nie będziemy czuć tak naprawdę, co się dzieje z samochodem, tylko ta kierownica będzie latać w tej z powrotem. Road Effects 0%. Jeśli chcecie czuć jakby trochę więcej, niż teoretycznie może Wam dawać kierownica, to jest taki trochę sztuczny efekt. Tutaj polecam jakieś niskie wartości typu 10%, zobaczyć po prostu, czy Wam się lepiej jeździ. Ja uważam, że bez tego efektu też się dobrze jeździ. Frequency, czyli jak często jest odświeżony force feedback, im wyższe wartości, tym lepiej. Oczywiście dla starszych kierownic może być to problematyczne, dlatego też musicie potestować. Raczej dla Logitecha zostawiłbym 111 Hz, Thrustmastera 222 Hz i Fanateca 333. Steering lock zostawiłbym na 900 stopni, tak jest najlepiej. Linearity na 1.0, Brake Gamma 1.0 i Gear Shift Debouncing 50 milisekund. Tutaj jeśli macie problemy z łopatką i czasami wbijacie dwa biegi naraz lub zbijacie dwa niechcący, no to wiadomo, że wtedy tą wartość możecie sobie zwiększyć do 100 milisekund. Wtedy jakby taki double click powoduje, że i tak jest tylko jedna zmiana biegu.
Co do samych ustawień kierownicy w iRacing, no to wchodzimy sobie w opcje. Tutaj widzicie, mam ustawiony zakres skrętu na 900 stopni i to zawsze musi być ta wartość, którą macie ustawioną w profilerze, czyli jeśli macie na 1080, to dajcie na 1080, ale ja polecam dać na 900, wtedy jest tak optymalnie dla tej gry. Tutaj nie da się za bardzo kombinować, ta gra jakby nie akceptuje za bardzo innych ustawień, po prostu nie siedzą one w tej fizyce, także dajcie sobie 900 w profilerze, 900 tutaj. Map range tak samo 900 i wtedy będzie ok. Siłę, tak jak mówiliśmy, w zależności od clippingu, ustawcie sobie tak, żeby było dobrze. Damping i minimum force dajcie na 0, tutaj nie ma potrzeby, żeby cokolwiek zwiększać. Nie używamy tego linear mode i możecie sobie zaznaczyć, żeby zmniejszać siłę, kiedy jest zaparkowany, no bo żeby kierownica jakichś dziwnych wariacji nie dostawała w momencie, kiedy stoicie w boksie. No i to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jakbyście mieli jakieś pytania co do innych kierownic czy innych ustawień, to tam dajcie znać w komentarzach na dole. Wszystko wyjaśnimy spokojnie. Zostawcie jakąś łapkę w górę, suba, wiadomo, o co chodzi. Dobra, trzymajcie się, siemano.